Ja, ja, ciulu kutagan. Witam wszystkich. Po tym humorystycznym moim wstępie opowiem Wam w dzisiejszym odcinku, jak czytać książki techniczne. Jak widzicie, macie tutaj Necronomicon wśród technicznych rzeczy. Dałem takie coś, ponieważ e, to dużo ludzi to jest właściwie czarna magia czytanie tych książek. Ja sam jak zaczynałem swoją przygodę z książkami technicznymi, nie byłem lepszy. I teraz Wam zdradzę moje techniki, które opracowałem. Myślę, że mogą się przydać, bo nie widziałem nigdzie na YouTubie takich, um, jakby to powiedzieć, poradników. Chyba tylko jeden. I to bardziej taka hmm, rozmowa dwóch ludzi, jak oni robią. Ja robię tak. Według mnie najlepiej jest sobie przeczytać jakiś tam fragment tej książki pobieżnie, no tam powiedzmy to jakiś poddział, nie? Typu jeżeli to jest na przykład o oscyloskopach, to sobie przeczytać ten dział o oscyloskopie i skończyć, przerwać na jakiś czas, przerywam i czasem to jest jeden dzień, czasem to jest godzina. I potem drugi etap to jest e, zrobienie sobie, wzięcie sobie zeszytu, zeszyt w kratkę A cztery. Według mnie jest najlepszy do tego wszystkiego, do jakich technicznych rzeczy i tak dalej. To generalnie na pierwszym dniu studiów nam wykładowca z fizyki powiedział: weźcie sobie, państwo przynieście mm, zeszyt w kratkę i duży A cztery, bo po prostu lepiej się rysunki robi techniczne i tak dalej. Więc generalnie wziąć sobie zeszyt w kratkę A cztery i długopis. Ja, no, możecie ołówka, możecie kredki, no ja tam głównie długopisa korzystam. Ewentualnie jakby było kolorowe, to też by lepsze te notatki były, ale ja wam się szczerze przyznam, że nie chcę aż mi się tak męczyć, żeby te notatki sobie kolorować. I po prostu wypisuję to, co zrozumiałem z tego własnymi słowami. Często jest tak, że patrzę się na książkę i po prostu przepisuję, co tam jest, ale nie słowo słowo, tylko na mój język. Je- jeżeli bym czegoś nie zrozumiał, to używam po prostu modelu językowego. Wrzucacie sobie um, to, co was nurtuje. Nie wiecie, co was nurtuje?
To napiszcie, co rozumiecie modelu językowego i on was często naprowadzi. Wytłumaczy wam, co jest źle, co nie jest źle. I model językowy to jest jaki tam chcecie. No może być ChatGPT, może być Deep, DeepDesk, może być Grok, może być Gemini. Ja używałem różnych, bo był po prostu, można sobie użyć tak zwanego, wpisać L M Arena i tam macie wszystkie modele za darmo. Tylko jedna wada jest taka, że te konwersacje po czasie są usuwane. Tak, no ja tam, no, bo nie jesteście tak jak na przykład na G P T zalogowani. I mi się zdarzyło, że po prostu e, moja konwersacja została jakby usunięta potem, więc już tego nie możecie sprawdzić, nie możecie sobie powtórzyć. Więc ja preferuję te jednak darmowe modele, ewentualnie jeżeli macie pieniądze, możecie sobie kupić, to już tam od was zależy. Dobra, a i jeżeli chodzi o te notatki, to co notuję? Jeżeli jest jakiś rysunek, to staram się go przerysować. Typu na przykład jakiś symbol zaworu um, pneumatycznego czy hydraulicznego, to staram się go przerysować, napisać, co jest, jak on mniej więcej działa, co robi i tak dalej, gdzie go się stosuje. Um, tak samo na przykład, jeżeli macie na przykład diodę, no wiadomo, że dioda przewodzi prąd tylko w jednym kierunku. Jeżeli będzie przewodziła w drugim, to się uszkodzi, no chyba że to jest dioda Zenera. Na przykład, że dioda Schottkiego się szybciej prze, e, przełącza niż zwykła dioda wchodzi w ten stan przewodzenia, jak dobrze pamiętam. W każdym razie to też niekoniecznie mogę tutaj wszystko dobrze powiedzieć, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Jaki tam jest na przykład wzór na prawo Ohma, to jest, że U równa się I razy R. Tak uproszczone piszecie, co to jest U, co to jest I, co to jest R. A jeżeli macie jakiś tam schemat, to go przerysowujecie. Jeżeli macie na przykład jakiś kod w jakimś języku programowania, to też go przepisujecie i staracie się zrozumieć, co każdy blok robi. Tak samo w sumie też ze schema, e, każda linijka, tak? Nawet nie każdy blok tego kodu, tylko każda linijka. Tak samo ze schematem staracie się zrozumieć, co każdy element robi, albo razem jak one są połączone w blok. Albo na przykład jeżeli jest jakaś a, matematyczna rzecz, to na przykład jeżeli jest tu pokazany jakiś algorytm rozwiązywania problemów, to go staracie się też przepisać. Oczywiście wszystko własnymi słowami, tak jak najbardziej wy rozumi-, rozumiecie to. Um, dobra. To następna rzecz.
E, odpoczywacie sobie znowu jakiś tam czas, tak minimum godzina, myślę, że powinna wystarczyć. A, i potem przepisujecie sobie, ja robię tak, że przepisuję sobie cały, mm, cały ten, e, jak to się nazywa, moje notatki sobie przepisuję do modelu językowego, żeby mi przeanalizował, czy coś tam jest źle, bo może coś ja źle rozumiałem, ewentualnie on jeszcze mi dopowie i tak dalej. I według mnie to jest bardzo skuteczna metoda, najskuteczniejsza, e, jaka mogę sobie wyobrazić. Bo po prostu ja traktuję e, model językowy jako mojego nauczyciela, tak? Dobra. Mm. No ja oczywiście przepisuję to, nie, nie wysyłam zdjęcia, tylko przepisuję to, bo w ten sposób też jakby utrwalam wiedzę. Jeżeli to by było na przykład schemat elektroniczny, no to starałbym się go zapisać w formie e, spice'owej. E, no, to jest trochę na inny odcinek, żebym tu wam to przedstawiał, co to jest forma spice'owa, ale może zrobię to kiedyś. Um, druga rzecz to jest taka, że um, po prostu jak już mi tam algorytm, ten model językowy wypluje te moją analizę tych notatek, to tam czytam, tam ewentualnie sobie coś dopiszę z tego. I potem znowu kończę, znowu przerwa i czytam sobie notatki do tego fragmentu i sobie e, znowu robię następny fragment, następny fragment i tak robię aż do momentu nie skończę rozdziału ksią- e, nie skończę rozdziału książki i potem sobie jeszcze powtarzam te notatki. W sensie czytam sobie te notatki ja, z-, wszystkie z tego rozdziału, e, żeby wiedzieć, na ile się to moje rozumienie zmieniło danego zagadnienia, powtórzyć sobie jakieś nowe rzeczy i tak dalej. I robię tak z każdym rozdziałem i potem jeszcze raz sobie czytam te notatki z książki. Dodatkowo, co jeszcze możecie zrobić? Jeżeli um, w tym rozdziale są jakieś rzeczy praktyczne, typu Nie wiem, a obliczanie przepływu prądu, to możecie sobie to policzyć na kartce, tak? Jakoś tam sprawa Ohma. Albo na przykład jeżeli mm, jest tam jakiś schemat, to możecie go uruchomić w L T Spice. Ja zrobiłem tam prosty poradnik z L T Spice'a. Więc w razie czego możecie sobie też tam go obejrzeć albo obejrzeć u innego youtubera, tam gdzie wam będzie najlepiej po prostu. Co jeszcze? Albo jeżeli to jest kod, to go przepisujecie. Jeżeli to jest jakieś zadanie z matematyki, też postarajcie się to rozwiązać. Możecie ewentualnie poprosić e, model językowy o to, żeby wam jakieś przykłady podała. Ewentualnie też starajcie się eksperymentować e, z tym kodem, czy z tym schematem elektrycznym. Co się stanie na przykład jak wypnę ten rezystor, co się stanie jak usunę tę linijkę, co się stanie jak dopiszę nową linijkę. To jest zawsze jakaś nauka i z tego wyniesiecie naprawdę dużo, bo, we, bo teraz już w sumie chyba powiedziałem wszystko, co chcę powiedzieć, tylko jeszcze chciałbym dodać, że książki techniczne dużo ludzi czyta i ja też tak robiłem na początku, jak zwykłe opowieści prozy, a to jest po prostu jeden z części etapów. Czyli ten pierwszy etap, gdzie ja sobie po prostu robię pobieżny przegląd danego podrozdziału. I sobie tak to przeczytam, ale to tylko, żeby otrzaskać się z tematem, a nie robicie tak. Czyli to jest tak, na podsumowanie. Pobieżne przeczytanie książki, zrobienie do tego notatek. Trzecia rzecz, wysłanie tych notatek do A I, przepisuję to ręcznie, nie wysyłam zdjęcia, bo mógłbym, ale yy, ręcznie lepiej się nauczycie. Czwarte, przeczytanie tych notatek. Jeżeli jest tam jeden rozdział, bo ja nie będę czytał każde, każdego tego yy, mojego podrozdziału, który zanotuję. Wy możecie, jeśli chcecie, jeśli wam to się bardziej podoba, ale jestem trochę zbyt leniwy, żeby to czytać, więc sobie czytam, jak już mam wszystko. I piąte to przeczytanie tych wszystkich notatek po zakończonej książce. No i w sumie tyle. I to jest chyba wszystko, co chciałbym w tym odcinku powiedzieć. Jeżeli macie jakieś dodatkowe techniki, możecie napisać w komentarzu, będę wdzięczny. No i to jest chyba wszystko. Trzymajcie się, cześć.